Przedstawiam Wam partnerów kanału Betcris, Forbet, Zakłady bukmacherskie i nowym został P Z Book. Także gramy także z P Z Bookiem, będą freebety. Dodatkowo właśnie od P Z Booka. Śledźcie kanał dalej, bo będzie jeszcze nie jeden partner kanału. To tyle w ramach naszych partnerów kanału.
No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam na kanale Ograć Bukmachera. No niestety wczorajsza taśma kompletna kompromitacja. Siatkarze ogólnie po trzy sety w każdym spotkaniu. Polacy, kompromitacja zupełna. Trzeci set bodajże do dwunastu. No co oni zagrali? Chyba najgorsze spotkanie ever w ostatnich latach. No ale gramy dzisiaj kolejną weekendową taśmę, sto dwudziestą szóstą. No i walczymy o tą dwudziestą drugą już od prawie miesiąca. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że lepiej niż poprzednio. A my zaczynamy jak zwykle konkursem, bo w sobotę, niedzielę konkurs od Forbet to pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych od Forbet? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Ekstraklasy Śląsk Wrocław z Pogonią Szczecin. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Macie czas do rozpoczęcia meczu oczywiście. Jeżeli nie macie konta Forbet, Betcris, Betcris lub P Z Book, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zapraszam na środy, czwartki, piątki, wtedy są konkursy od P Z Book, w soboty, niedzielę od Forbet, a w poniedziałki, wtorki gramy sobie Betcrisem, ale jeszcze nie ma konkursu. Lecimy z typami na dziś. Pierwsze spotkanie, no finałowe spotkanie Francja-U S A w, w siatkówkę Liga Narodów. No i tu myślę, że nie będzie trzy setówki, no okej, no Polacy dali ciała, Włosi też, ale myślę, że obie ekipy pokazały moc i cztery sety to będzie minimum w tym meczu finałowym. Drugie spotkanie Śląsk-Wrocław z Pogonią Szczecin. Ja idę tutaj w typ, że Śląsk strzeli bramkę. Pogoń, no, gra w europejskich pucharach i właśnie tutaj idę na to, że oni będą zadyszkę mieli co trzy dni. To nie jest żaden klub w Ekstraklasie nie umie grać co trzy dni, dlatego myślę, że Śląsk Wrocław to wykorzysta i strzeli bramkę. Kolejne spotkanie Kristiansund z Odd. Ja tu idę w, no, w gości, no, Kristiansund ostatnia ekipa w lidze, jeden punkt na trzynaście bodajże kolejek, no co tu patrzeć, no, no idę w Odd, no tyle. Myślę, że Kristiansund już wita się ze spadkiem, no. Jeżeli po tylu kolejkach masz jeden punkt, no jak możesz liczyć, że się utrzymasz? Kolejne spotkanie, Hamburger z Hansa Rostock, no i fajny kurs jest tutaj na to, że Hansa Rostock strzeli gola. Hamburger, jak to hamburger, lubi strzelać, ale lubi też tracić. Myślę, że tutaj Hansa Rostock wykorzysta sytuację i strzeli bramkę, tym bardziej, że w poprzednich spotkaniach nawet dobrze wyglądali. No, z marnym skutkiem, jeżeli chodzi o bramkę, ale myślę, że tutaj strzelą, bo hamburger to jest hamburger. I ostatnie spotkanie na kuponie Anderlecht Östersunde. Ja tu liczę, że goście strzelą bramkę po fajnej kursie. Wybieram to dlaczego? Bo Anderlecht na początku sezonu zawsze traci tych punktów dużo i bramki traci, a ogólnie Anderlecht to jest taką krewką drużyną, że potrafi zdobyć czerwoną kartkę, a wtedy grać no, słabo. I moim zdaniem tutaj właśnie to liczę na to, że Östersunde strzeli bramkę. Po fajnym kursie warto spróbować, bo Anderlecht to Anderlecht to już nie jest ten Anderlecht, który dominował ligę belgijską jeszcze kilkanaście lat temu. Tyle na dziś, życzę wam zieloności, miłego dnia i widzimy się jutro. Elo!